왜 하필 오백사 호로 이사를 갔을까?
Dlaczego wprowadziliśmy się do mieszkania numer pięćset cztery?
거기서 얼마 전에 사람 죽은 거 알아요?
Wiesz, że kiedyś ktoś w nim umarł? To trochę przerażające.
헷갈려.
Serio? Jestem naprawdę zaniepokojony.
나도 아빠처럼 미쳐가나 보다.
To mieszkanie dziwnie na mnie działa.
정신병 유전이라는.
Zaczyna mi odbijać. Jest naprawdę dziwne.
꼭 무슨 일 당할 것 같아.
Mam przeczucie, że coś mi się przytrafi.
이 아파트에서 무슨 일이건 일어나.
W tym mieszkaniu coś się stanie. Przeklęte mieszkanie. Przeznaczenie dopada znienacka. Musi dojść do spotkania i tragedii. Wracam. Przeklęte mieszkanie. Dreszcze. Wkrótce na ekranach kin.